Cześć wszystkim, tu kanał Weller. Dziś pokażę, jak zamazać twarz w filmie na PC. Mam taki filmik, a naszym zadaniem jest zamazać tu twarz. W tym celu klikamy prawym na wideo, kopiujemy, potem wklejamy. Teraz mamy dwie kopie tego filmu. Wybieramy tę kopię, klikamy efekty, w wyszukiwarce piszemy blur, wybieramy, dodajemy, rozciągamy na. Może trzeba będzie przesuwać blur za ruchem twarzy. W tym celu dodamy klatki kluczowe. Klikam Dodaj klatkę kluczową. To będzie pierwsza klatka kluczowa. Dalej powiedzmy, twarz się trochę rusza. Klatki będą wyglądać. No, tak na szybko, ale w rzeczywistości to trwa dłużej, jeśli chcesz dobrze ukryć twarz. Oto jak to wygląda. Widzicie, maska podąża za twarzą. Można to poprawić dokładniej, przechodząc przez wideo klatka po klatce. To wszystko. Tu był weller. Lajkujcie, subskrybujcie kanał. Życzę wszystkim dobrego życia. Powodzenia.